Po meczu z Koszalinem rozmawiamy tym razem z Michałem Gabińskim. Panie Michale, piękne zwycięstwo, ale najpierw chciałem zacząć od pańskiej osoby. W kilka minut czternaście punktów i naprawdę świetne wejście. No i teraz kibice czekają chyba na, na więcej takich meczów w wykonaniu Michała Gabińskiego.
No ja bardzo dziękuję, jest mi bardzo miło. Chciałbym, żeby takich wejść było więcej. Niemniej to było tylko siedem minut i ja bym chciał y, powiedzieć, że jutro o dziesiątej rano jestem na sali, dalej pracuję nad sobą. Poprawiam swoje umiejętności, bo mówię, dla mnie ten rok to jest inwestycja w siebie. Uczę się od nowa ekstraklasowej koszykówki, bo byłem na zapleczu przez ostatnie dwa lata.
A więc dobra średnia, siedem minut czternaście to daje dwa punkty na minutę.
No tak jak mówię, bardzo się cieszę, no naprawdę, no i wydaje mi się, że jest się z czego cieszyć, ale mówię, no nie, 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 nie eksplodowałem w powietrze, także...
Teraz odnośnie samego meczu. Bardzo wysoki wynik, mało kto pamięta, żeby Anwil rzucił aż tyle punktów i co istotne, ośmiu zdaje się zawodników powyżej dziesięciu, co świadczy o dobrej grze zespołowej.
Tak, no sto czternaście punktów mówi samo za siebie. Yy, ja też nie pamiętam, żeby Anwil rzucił tyle punktów. Yy, wydaje mi się, że mówię, nasza siła w ataku na obwodzie i pod koszem jest coraz większa. Nowi zawodnicy zgrywają się z kolegami zespołu. Także myślę, że zespół będzie gotowy na, na tą decydującą fazę sezonu i będzie nas bardzo ciężko pokonać.
Teraz znów taki mini maraton, bo dzisiaj był mecz, w środę znowu i w następny weekend znowu. No i teraz zadanie dla Was takie, żeby po tym świetnym zwycięstwie zachować odpowiednią mobilizację i formę właśnie na Poznań, który Poznań no niestety musi walczyć już o utrzymanie, więc też będzie się bić do ostatniej kropli krwi.
Znaczy Poznań to jest bardzo dobry zespół, który gra poniżej oczekiwań. Ma znakomitych zawodników. Wójcik, Szawarski to są, to są nazwiska, które dużo mówią komuś, kto interesuje się koszykówką i, i wydaje mi się, że nie ma mowy tu o jakimkolwiek lekceważeniu, wręcz przeciwnie, musimy być podwójnie zmobilizowani. A terminarz jest jaki jest, mówię, wszyscy grają tak samo, że mają dwa tygodnie przerwy, potem grają trzy mecze w przeciągu tygodnia i trzeba się z tym pogodzić i, i tak dostosowywać pracę na treningach, żeby to wszystko się zgrywało.
Dziękuję pięknie i w kolejnym meczu życzę ponad dwudziestu punktów.
No, bardzo bym chciał, nie dziękuję.